Nigdy, absolutnie nigdy nie daj sobie wmówić, że jesteś nic nie wart. Nie słuchaj takich ludzi. Jeżeli ktoś próbuje cię ściągnąć na ziemię, jeżeli ktoś próbuje ci wmówić, że twoje istnienie nie ma znaczenia, albo że to, co robisz, nie ma sensu, absolutnie się takich ludzi nie słuchaj. Słuchaj siebie. Takich ludzi spotkasz wszędzie. Jest ich pełno i naprawdę będą na każdym kroku cię hejtować, będą próbować cię ściągnąć w dół, będą cię oceniać, będą starali cię pomniejszyć twoją pewność siebie. Ale twoim zadaniem jest kroczyć dalej. Słuchaj, ludzie, którzy się poddali, którzy odpuścili zrobienie kolejnego kroku, bo ktoś na nich nakrzyczał, bo ktoś im powiedział, że nie dadzą rady. Ale kim jest ten ktoś? Jedyną osobą, którą powinieneś słuchać, to jesteś ty sam. Powinieneś patrzeć w lustro i sam sobie odpowiadać. To jestem tego warty, czy nie? I teraz, jeżeli jesteś tego warty, jeżeli dasz radę i czujesz, że dasz radę, to absolutnie nie słuchaj się innych, którzy chcą cię gdzieś zniszczyć. Takich ludzi spotkasz wszędzie na swojej drodze. I pamiętaj, wszystko jest w twoich rękach. Jeżeli uwierzysz takim ludziom, to przegrałeś. Ale nie tylko raz. Tylko będziesz zawsze przegrywał. Dlatego zagryź zęby i do przodu. I nie słuchaj ludzi, którzy źle ci życzą. Spotkasz ich wszędzie i zawsze. Ale tylko od ciebie zależy, czy ich pokonasz.